On jest cudownym Bożym Synem, który umarł za moje i twoje grzechy i zmartwychwstał trzeciego dnia. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię po to, żeby umrzeć. Przyszedł w tym celu, żeby wziąć moje i twoje grzechy na siebie i żeby dać nam życie wieczne. Słowo Boże mówi nam, że Bóg tak bardzo umiłował świat, że przysłał swojego jedynego, bezgrzesznego, świętego Syna, Jezusa Chrystusa, aby każdy człowiek, który uwierzy w Niego, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wielu ludzi mówi, że Bóg zbawi wszystkich, że jest tak dobry, że wszyscy pójdą do nieba. Ale Słowo Boże mówi coś innego. Mówi o tym, że tylko ci, którzy zaufają Bogu, którzy położą nadzieję w Synu Bożym, w Jezusie Chrystusie, będą zbawieni, ponieważ Bóg nie przymusza nikogo. Bóg nie agituje, Bóg tylko przedstawia swoje warunki. Bóg mówi o tym, żeby upamiętać się, że każdy z nas jest grzesznikiem, który potrzebuje Zbawiciela. I jeśli to wiemy, to potrzebujemy upamiętać się, odwrócić się od grzechu i po prostu zaufać Bogu. Słowo Boże wyraźnie mówi, że Jezus Chrystus przebaczy każdy grzech, każdy grzech, że On obmyje ciebie swoją świętą krwią z twoich grzechów. On uczynił to dla mnie trzydzieści osiem lat temu. Kiedy byłam młodą matką, moje życie zawaliło się. Wtedy zawołałam do Boga. Byłam całe życie religijną osobą, ale wtedy zawołałam z głębi serca do Boga i powiedziałam: Boże, tylko Ty masz moc zmienić moje życie. I On rzeczywiście zmienił je. Bóg uwolnił mnie z potężnej depresji. Bóg jest Bogiem żyjącym, Bogiem cudów i On uczyni dla każdego cud, jeśli potrzebujesz tego. On jest w stanie nie tylko uzdrowić cię, jest w stanie zbawić cię, przebaczyć wszystkie twoje grzechy. Bóg kocha człowieka, ale Bóg mówi, każdy, kto uwierzy w ofiarę Jezusa, będzie zbawiony.
A ci, którzy nie uwierzą, ci, którzy lekceważą ofiarę Jezusa, spotkają się z Bogiem jako z sędzią, te, z tym, który osądzi każde życie. Dlatego naprawdę stoimy tutaj, aby was zainteresować Bogiem, aby e, wzbudzić w waszych sercach e, nadzieję na życie wieczne, ponieważ Jezus uczynił doskonałą ofiarę. Jezus umarł za każdego człowieka, za każdy grzech, ale potrzebujesz przyjść do Niego, potrzebujesz zawołać do Zbawiciela prostymi słowami, wyznając Bogu swoje grzechy, a On uwolnił cię, bo On to uczynił już na krzyżu. On przyszedł, aby zbawić. On przyszedł, aby dać życie wieczne. Więc nie zwlekaj, nie odkładaj tego do jutra, do niedzieli, ponieważ jutra może nie być. Codziennie umierają tysiące ludzi i nikt z nas, ani ja, ani nikt inny nie zna ani dnia, ani godziny, w której Bóg odwoła nas. Dlatego uporządkuj swoje życie. Wyznaj Bogu grzechy. Zaproś Jezusa jako Zbawiciela swojego osobistego, a On przebaczy ci grzechy. On da ci życie wieczne, tak jak mówi Słowo Boże. Więc zachęcam, aby każdy z was wyciągnął z, nie wiem, z y, szafki, z półki zakurzony Nowy Testament, bo większość z was posiada Nowy Testament. I przeczytajcie, co Bóg mówi na temat zbawienia. On mówi o tym, że każdy, kto do Niego przyjdzie, nie zostanie odrzucony. Słowo Boże mówi o tym, że każdy grzesznik potrzebuje narodzić się na nowo. Zawołaj do Jezusa, poproś Go, wyznaj swoje grzechy i poproś: Panie, przebacz moje grzechy i zbaw mnie. I On to uczyni, ponieważ Syn Boży, Jezus Chrystus, jest prawdomówny. On nie po to umierał na krzyżu, żebyśmy obchodzili święta, żebyśmy mieli dobry czas z rodziną. On przyszedł, zdecydował się na śmierć za mnie i za ciebie. Więc jeśli chcesz to uczynić, uczyń to albo sam w domu, albo podejdź do nas. Pomożemy ci, poprowadzimy ci w, cię w modlitwie, wyjaśnimy ci wiele pytań, które są w twoim sercu.
Niech Bóg błogosławi wam i niech przyprowadzi każdego z was przed majestat Boży, przed oblicze Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.